Cześć widzowie, ja jestem SzymW2012 i dzisiaj wam opowiem o tym hotelu, co jestem. Dwór Uphagena, o, tak kiedyś wyglądał. Dwór Uphagena powstał w roku 1800. W 1852 dworek ten zakupiono z przeznaczeniem na szpital katolicki w czasie panującej w mieście epidemii cholery. W budynku starego szpitala zachowało się wiele ciekawych zabytków urządzeń, takich jak elektryczny magiel. Był to jeden z trzech pierwszych takich magli zainstalowanych w byłym państwie niemieckim. To tak wygląda kuchnia stara. Tu jeszcze mam nowe, ale tu jeszcze miałem. O, no i tak wygląda ta kuchnia. No, a tak będzie, tak miało wyglądać, tak będzie wyglądało. O, o, tak będzie wyglądała restauracja już nowa. Gdzieś tu jeszcze znajdę. O. O, a tu jest taki słup, to teraz tu, ten na górze, o, to on jest w nowej restauracji, pomalowany na czarno, gdzieś tu powinno być widać. O nie, tu jest na szaro, ale jak my jeszcze byliśmy, to jest na czarno, bo jeszcze niedokończony jest. Ten. No. Bo tu oni mają dużo hoteli. Też będzie, może będzie odcinek z hotelu. Jak gdzie on jest? Z cukrowni Żnin może nie, kiedyś będzie też. O, tu już byłem w tym dworze, ale no to odcinka nie było. O, a to jest ta cukrownia Żnin. No i tak wygląda. Tak. Co jeszcze mam? Jeszcze jakieś podziemie chyba w tym hotelu.
To jest tu, co my byliśmy, ten zamek, co pokazywałem wam. Tu z bliska co był ten. O, to jest. Jest? No. Jakiś hotel. O, tu jest jeszcze. O. Tu jest Janów Podlaski. Tu co byłem właśnie w tym pokazywałem wam, jak to nie było odcinka. O, tak kiedyś wyglądał. No, jeszcze tutaj był. Naprawdę takie stare. O. To na tyle ten odcinek. To pa, pa.